To jest jedno z tornad o sile co najmniej F trzy, które przeszły nad Polską piętnastego sierpnia dwa tysiące ósmego roku. Pomimo tego, że w Polsce są one niezwykle rzadkie, tego jednego dnia przeszło ich aż trzy. Ponadto wszystkie trzy przyniosła jedna superkomórka burzowa, sprawiając, że był to jeden z najsilniejszych incydentów burzowych, jakie kiedykolwiek nawiedziły Polskę. W tym odcinku przeanalizuję, co doprowadziło do takiej sytuacji oraz opowiem, jak przebiegał ten incydent od początku do końca. Jeśli spojrzymy na dane, to okazuje się, że w U S A każdego roku występuje średnio ponad tysiąc tornad, z których około trzydzieści pięć osiąga siłę co najmniej F trzy lub E F trzy. W Polsce średnio każdego roku występuje osiem czternaście tornad, natomiast tornada o sile co najmniej F trzy są u nas rzadkością. Pomimo tego, że pomiędzy rokiem dwutysięcznym a dwa tysiące dziesiątym wystąpiło ich aż siedem, to ostatnia tak silna trąba powietrzna wystąpiła w dwa tysiące dwunastym roku, czyli już ponad trzynaście lat temu. Nawet gdy weźmiemy pod uwagę to, że U S A jest znacznie większym krajem, to średnia ilość tornad na tysiąc kilometrów kwadratowych jest tam i tak trzy razy wyższa, a w Alei Tornad nawet dziesięciokrotnie wyższa. Czynnikiem, który sprawia, że burze w U S A tak często mogą przynosić silne tornada, jest częste występowanie wysokich uskoków wiatru w miejscu napływu bardzo ciepłej i wilgotnej masy powietrza z nad Zatoki Meksykańskiej. W Polsce te dwa warunki pokrywają się rzadko, a gdy już się pokryją, zazwyczaj nie są wystarczające, aby powstałe burze mogły przynieść tornado. Wyjątkiem od większości incydentów burzowych w Polsce był piętnastego sierpnia dwa tysiące ósmego roku. Prognozowane warunki, jakie miały tego dnia wystąpić, były kosmiczne jak na nasze standardy i pozazdrościć mogliby ich nawet łowcy tornad z Ameryki. Dzień wcześniej, czternastego sierpnia, nad Polską zalegała umiarkowana, sucha masa powietrza, a temperatura osiągała dwadzieścia sześć stopni. Na pierwszy rzut oka nie ma nic ciekawego, poza tym, że nad naszym krajem przebiegał prąd strumieniowy, czyli bardzo silny wiatr na wysokości pomiędzy pięć a dziesięć kilometrów nad powierzchnią ziemi. Sam w sobie jest on całkowicie niegroźny i nie ma bezpośredniego wpływu na pogodę przy powierzchni ziemi. Lecz to właśnie prąd strumieniowy jest odpowiedzialny za podwyższone wartości uskoków wiatru, które, tak jak już wcześniej powiedziałem, przy obecności ciepłej i wilgotnej masy powietrza mogą zamienić zwykłe burze w ekstremalnie silne superkomórki.
Jak możecie zauważyć, powietrze znajdujące się nad naszym krajem czternastego sierpnia było przeważnie suche. Jedynie nad południowo-wschodnią częścią Polski znajdowało się bardziej zasobne w wilgoć powietrze. Aby dowiedzieć się, czemu tak było, musimy zobaczyć na mapy synoptyczne nieco szerzej. Okazuje się, że na południowy wschód od granic naszego kraju znajdował się front atmosferyczny, oddzielający dwie zupełnie inne masy powietrza. Gdyby tylko istniał mechanizm, który mógłby zaciągnąć do Polski to powietrze, mielibyśmy prawdziwy pogodowy Armagedon. Okazuje się, że istniało coś takiego. A była to pogłębiająca się zatoka niskiego ciśnienia na południowy zachód od Polski. Jak to się dzieje? Otóż niże baryczne mają taką właściwość, że powietrze dookoła nich obraca się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Z tego powodu zatoka niskiego ciśnienia znajdująca się nad Czechami zaczęła transportować to gorące i zasobne w wilgoć zwrotnikowe powietrze. Proces rozpoczął się już w czwartek, czternastego sierpnia i był tak intensywny, że w ciągu dwudziestu czterech godzin masa powietrza nie będąca nawet w naszym kraju dotarła aż do Łodzi i Warszawy. Skutkowało to wejściem tej ekstremalnie chwiejnej masy powietrza na teren oddziaływania silnego prądu strumieniowego. Dodatkowo w ciągu dnia nad ten sam teren nasunął się również prąd strumieniowy w niższej warstwie, około trzech kilometrów nad powierzchnią Ziemi. Ponadto z omawianej wcześniej zatoki niskiego ciśnienia wyodrębnił się osobny niż, który dodatkowo mógłby wzmacniać powstałe burze. Wszystko to sprawiło, że warunki do rozwoju ekstremalnie silnych superkomórek były wręcz idealne. Sondaż przeprowadzony w Czechach w Prościejowie pokazał bardzo dużą ilość energii potencjalnej dla burz Cape oraz wysokie uskoki wiatru. Potwierdził to dodatkowo sondaż ze Słowacji, a dokładniej Popradu, gdzie warunki były nawet lepsze, a S R H w warstwie zero przecinek trzy kilometra osiągnęło wartość trzysta pięćdziesiąt siedem, co jest ekstremalną wartością przy tak wysokiej niestabilności atmosfery. Prawdopodobnie w południowej i centralnej Polsce warunki atmosferyczne były jeszcze lepsze niż u naszych południowych sąsiadów, za sprawą silniejszego napływu niestabilnej masy powietrza właśnie do Polski. Tak ekstremalna mieszanka wybuchowa po prostu musiała zakończyć się tragedią. Dzień piętnastego sierpnia rozpoczął się od przejścia silnej superkomórki burzowej nad Śląskiem, już o godzinie siódmej rano. Przyniosła tam bardzo silne gradobicie, a maksymalna średnica gradziny osiągnęła prawie dziewięć centymetrów.
Niestety po upływie siedemnastu lat większość stron internetowych przestała już istnieć, a wielu z nich nie ma nawet w Internet Archive. Z tego powodu nie mogłem uzyskać zdjęć lub filmów dokumentujących niektóre zjawiska i czasem musiałem polegać na samych opisach. Podobnie było w tym przypadku, gdzie znalazłem jedynie zdjęcia gradu z Katowic, nieco mniejszego niż ten z Siemianowic Śląskich. Istnieją także doniesienia o tym, że o godzinie szóstej dwadzieścia pięć burza ta mogła utworzyć słabe tornado w okolicach Knurowa. Wydarzenie to oznaczało, że po południu przy odpowiednich warunkach mogłyby powstać jeszcze silniejsze burze. I jak się później okazało, gradobicie na Śląsku było tylko wstępem do tego historycznego polskiego incydentu. Około godziny piętnastej na granicy polsko-czeskiej ruszyła konwekcja. Chmury bardzo szybko zaczęły się wypiętrzać, a po krótkim czasie pod wpływem znakomitych warunków były już superkomórkami. Wyodrębniła się od nich jedna położona najbardziej na wschód superkomórka. Z tego powodu miała ona do dyspozycji całe ciepłe i wilgotne powietrze z okolicy, co pozwoliło jej bardzo szybko się wzmocnić. O godzinie szesnastej dwadzieścia burza ta przyniosła grad o średnicy sześciu centymetrów. Nie to było jednak najgorsze. piętnaście minut później skan odbiciowości radarowej pokazał bardzo charakterystyczną sygnaturę huk echo. Występuje ona tylko przy silnych superkomórkach. Jest znakiem podwyższonej szansy na powstanie tornada, natomiast nie gwarantuje tak zwanej tornadogenezy. Wiele superkomórek, na przykład te z naszego kraju z czwartego i siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, miały bardzo wyraźne struktury huk echo, ale nie wytworzyły tornad. W tym przypadku było jednak inaczej. Superkomórka już nad województwem opolskim o godzinie szesnastej czterdzieści osiem przyniosła swoje pierwsze tornado. Najczęstsze trąby powietrzne, jakie spotykamy w Polsce, to pojedyncze wąskie leje, które osiągają siłę od I F zero do I F dwa, a długość ich ścieżki nie przekracza kilku kilometrów. Tornado, które przyniosła ta superkomórka, było jednak wyjątkowe. Od samego początku mogliśmy bardzo dobrze zauważyć, że znacznie różni się od zwykłych trąb powietrznych. A mianowicie tornado nie było jednym uporządkowanym lejem, a raczej zbiorem wielu mniejszych wirów, kręcących się dość chaotycznie dookoła środka całego tornada. W Europie takie tornada niemal wcale nie występują. Natomiast w Ameryce tornada wielowirowe są bardzo dobrze znane, szczególnie ze swojej ogromnej siły. Pokazało to wiele tornad, na przykład F pięć z Jarrell, czterokilometrowa bestia z El Reno, a także niedawne E F cztery z Greenfield. Wracając do naszej polskiej trąby powietrznej. Zaczęła ona swoją ścieżkę tuż przy miejscowości Zalesie Śląskie i poruszała się w kierunku północno-wschodnim.
Napotkała miejscowości Kopanina i Zimna Wódka, gdzie wyrządziła szkody ocenione na T sześć w skali Torro, czyli w uproszczeniu przekładając na międzynarodową skalę Fujity, byłaby to ocena I F dwa i pół lub I F trzy. Właśnie w tamtym momencie trąba powietrzna była najszersza, co możemy dobrze zobaczyć na tym nagraniu pochodzącym z miejsca niedaleko na północ od Sieroniowic. Kolejne na ścieżce były Sieroniowice, gdzie szkody oceniono na T siedem i kawałek dalej Balcarzowice, gdzie ocena w skali Torro to aż T osiem. Oficjalnie, pomimo że to porównanie sugeruje siłę I F cztery, ocenione zniszczenia nie wystarczyły do przyznania tej oceny i sklasyfikowane zostało jako High-End I F trzy. Po przejściu przez Balcarzowice trąba powietrzna skierowała się w stronę Błotnicy Strzeleckiej. Jak możecie zobaczyć, z pierwotnej formy szerokiego, wielowirowego tornada przybrało kształt klasycznego leja. Siła tornada w Błotnicy Strzeleckiej była już mniejsza i została oceniona na T pięć. Zaraz za Błotnicą Strzelecką tornado zmieniło kierunek, odchylając się bardziej na wschód i natrafiło na niewielki las, gdzie pozostawiło po sobie bardzo charakterystyczny wiatrołom. Jak możecie zauważyć, wiatrołom kończy się tuż przed miejscowością Dąbrówka, co sugeruje, że tornado uderzyło prosto w tą wieś. Okazuje się jednak, że mieszkańcy Dąbrówki mieli wiele szczęścia, gdyż tornado wygasło dosłownie tuż przed tą miejscowością. Pas zniszczeń pozostawiony przez to tornado miał dwadzieścia kilometrów i według danych z E S W D jego maksymalna średnica wynosiła aż kilometr. Uszkodzonych lub zniszczonych zostało sto pięćdziesiąt budynków mieszkalnych oraz dwieście dziewięćdziesiąt osiem budynków gospodarczych. Rannych zostało piętnaście osób. Wydawało się, że ten osiemnastokilometrowy szlak zniszczeń to wszystko, co przyniesie ta burza. Niestety, superkomórka cały czas była bardzo dobrze zorganizowana, co pozwoliło jej o godzinie siedemnastej dwadzieścia osiem przynieść kolejną trąbę powietrzną w Rusinowicach.
Podobnie jak poprzednia, tuż po powstaniu przyjęła formę tornada klinowego z wieloma podrzędnymi wirami. Niemal od razu była ona bardzo silna. W Rusinowicach maksymalne zniszczenia ocenione zostały na T siedem w skali Toro. Niestety tutaj miała miejsce także pierwsza ofiara śmiertelna, a mianowicie dwudziestodwuletnia kobieta przygnieciona stropem domu. Kolejne miejscowości na ścieżce tornada to Cieszowa i Kalina, gdzie również siła tornada mogła sięgać T siedem. Wtedy tornado przechodziło przez mocno zalesione tereny i co za tym idzie, niszczyło i powalało tysiące drzew, tworząc bardzo dobrze widoczny z map satelitarnych wiatrołom, znacznie większy niż ten w pobliżu Strzelec Opolskich. Niestety także w miejscowości Kalina życie straciła kolejna ofiara tego żywiołu, czyli mężczyzna, na którego domek letniskowy przewróciło się zawalone przez wichurę drzewo. Zaraz za zniszczonym lasem położona jest Blachownia, gdzie tornado to było najsilniejsze i powodowało zniszczenia nawet do T osiem w skali Toro. W Blachowni poważnie uszkodzonych lub zniszczonych zostało sto dwadzieścia dwa domy mieszkalne oraz sześćdziesiąt dwa budynki gospodarcze. Potem uderzone zostały miejscowości Konradów i Gorzelnia. W tym czasie tornado zaczęło się zwężać, stając się klasycznym wąskim lejem, podobnie jak poprzednie tornado. Tym razem jednak ścieżka tornada miała być znacznie dłuższa. Bardzo blisko znajdowała się Częstochowa, czyli miasto liczące obecnie dwieście tysięcy mieszkańców. Gdyby tak silna trąba powietrzna przeszła przez jego centrum, straty byłyby ogromne. Na szczęście miasto nie znajdowało się bezpośrednio na trasie tornada i finalnie zostało tylko lekko zahaczone. Maksymalna siła w Częstochowie osiągnęła T sześć w skali Toro. Kolejne miejscowości to Wola Hankowska i Lubojna. Niestety z tych miejsc nie ma zbyt wielu materiałów, więc przejdziemy od razu do Mykanowa, gdzie wydarzyło się coś bardzo niecodziennego, a mianowicie w momencie przecinania przez tornado krajowej jedynki na jego trasie znalazł się autokar zespołu pieśni i tańca Śląsk, gdzie znajdowało się trzydziestu siedmiu artystów. Zobaczcie sami, jak wyglądała ta sytuacja.
Zobaczcie tam! Idzie na nas, idzie, idzie. Idę do tyłu, odejdźcie!
Jak widzieliście, autokar został przewrócony przez tornado i koziołkował. Pomimo że rannych zostało siedem osób, pasażerowie autokaru i tak mieli dużo szczęścia, że uderzyło w nich już słabsze i znacznie mniejsze tornado, przynosząc porywy wiatru o sile F dwa. Pomimo dużej siły widać było, że cienki i mały lej jest tylko cieniem tornada, jakim był około godziny wcześniej. Na jego drodze za Mykanowem znajdowały się miejscowości Grabowa i Bogusławice, gdzie również siła tornada dochodziła do poziomu F dwa. Zaraz potem tornado gwałtownie zmieniło kierunek, odbijając na północ i uderzając prosto w wieś Kruszyna. Była to już na szczęście ostatnia miejscowość dotknięta przez tą trąbę powietrzną, która chwilę później o godzinie osiemnastej dwadzieścia dziewięć rozpadła się za lasami. Czas trwania tego tornada to lekko ponad godzina, a całkowity dystans, jaki przebyło, wynosił aż pięćdziesiąt trzy kilometry. Jest to ekstremalna odległość dla jednego tornada w Polsce, a nawet na amerykańskie standardy jest to i tak bardzo długi dystans, gdzie średnio wynosi on około osiem kilometrów. Tornado to przeszło przez szesnaście miejscowości, niszcząc lub uszkadzając czterysta jedenaście budynków mieszkalnych i czterysta trzydzieści dwa budynki gospodarcze. W jego wyniku rannych zostało łącznie czterdzieści osób, a dwie straciły życie. Pomimo tego, że superkomórka przyniosła już dwa bardzo silne tornada, nadal była bardzo dobrze zorganizowana i jak się później okazało, była w stanie przynieść jeszcze jedno niemal tak samo silne tornado. Co jednak niepokojące, to fakt, że na drodze mezocyklonu, czyli części superkomórki, z której schodzą tornada, znalazło się miasto Radomsko. Chyba nie muszę mówić, co mogłoby się stać, gdyby tornado tak silne jak poprzednie uformowało się nad miastem. Na szczęście burza oszczędziła Radomsko, podobnie jak Częstochowę, i zaledwie trzy minuty po wygaśnięciu poprzedniego tornada utworzyła kolejne na zachód od centrum miasta, gdzie uszkodziło tylko jego obrzeża. Była to ponownie dość szeroka trąba powietrzna, która także przyjęła wielowirową formę. Siła tornada była bardzo duża, a dokładniej w okolicy Radomska została oceniona na T sześć w skali Torro.
Przemieszczała się ona dalej w kierunku północno-wschodnim. Uderzyła w kilka pobliskich miejscowości, ale niestety nie udało mi się znaleźć informacji o sile tornada w tamtym momencie. Dopiero z miejscowości Chrzanowice pochodzi informacja, że zniszczenia zostały ocenione na T siedem w skali Toro, czyli w uproszczeniu F trzy w skali Fujity. Za Chrzanowicami tornado przeszło jeszcze przez kilka miejscowości, stopniowo słabnąc. Finalnie zakończyło swoją ścieżkę o godzinie dziewiętnastej dwa nad miejscowością Stara Wieś, gdzie szacowana siła tornada była na poziomie T cztery w skali Toro. Trzecie tornado z tej superkomórki pokonało dystans około trzydziestu pięciu kilometrów. Zniszczyło lub uszkodziło trzysta czterdzieści cztery budynki mieszkalne i trzysta osiemdziesiąt siedem budynków gospodarczych. Nie był to jednak koniec burz, a także tornad podczas tego dwudniowego incydentu. Inna superkomórka nad Radomiem utworzyła około godziny dwudziestej pierwszej kolejne tornado. Pomimo tego, że przeszło ono nad bardzo gęsto zaludnionym terenem, na szczęście było bardzo słabe. Na tyle, że nie spowodowało żadnych poważnych zniszczeń i zostało ocenione na F zero w skali Fujity. Niestety nie udało mi się znaleźć żadnych nagrań tego tornada. Następnego dnia nad Polską, pomimo że już nieco słabsze, wciąż znajdowały się bardzo dobre warunki dla rozwoju silnych superkomórek, a także tornad. Skutkowało to kolejnymi dwoma potwierdzonymi przypadkami na północnym Mazowszu, a także na Podlasiu. Obie trąby powietrzne osiągnęły siłę F jeden. Łącznie podczas tych dwóch dni Polskę nawiedziło siedem potwierdzonych tornad. Cztery słabe o sile nie większej niż F jeden, a także trzy bardzo silne tornada ocenione ostatnio na I F trzy w najnowszej międzynarodowej skali Fujity, z których dwa otarły się o ocenę I F cztery. Pomimo że od tego czasu minęło już siedemnaście lat, Polska nie doświadczyła już później równie silnego incydentu związanego z tornadami. Jeszcze.